Cześć, witamy w Clouds on Mars T V, odcinek numer siedem, szczęśliwa siódemeczka i my w większym składzie.
Tak, dokładnie. No to może zacznijmy od Uli. Ula Cholewa, jak zawsze.
Paweł Protasiński i Marcin Prokop.
Cześć.
Cześć.
Może uzasadnijmy obecność Marcina, ponieważ wkraczamy w, naszych, w naszej serii w tematykę uczenia maszynowego, a więc A I. Zaprosiliśmy do udziału Marcina, który reprezentuje Gildię A I w naszej firmie.
Tak, Marcin, o czym dzisiaj będzie?
Dzisiejszy odcinek będzie o uczeniu maszynowym, o y, uczeniu modeli, o obrabianiu y, zbiorów danych tak, aby model y, mógł, mógł te dane y, zaakceptować.
Okej, no to do dzieła, chyba trzeba pokazać jakieś mięso.
Okay.
Tak, tak, zapraszamy.
No dobrze, to jesteśmy w module, w module siódmym naszego, naszego trzynastoodcinkowego cyklu o Azure Databricks. Dzisiaj będziemy mówić o uczeniu maszynowym, a w szczególności tworzeniu modeli i ich uczeniu. Parę pierwszych takich kroków, które tutaj mamy do wykonania, już udało nam się wykonać. W szczególności zrobiliśmy rzeczy następujące. Po pierwsze, zdefiniowaliśmy, zdefiniowaliśmy dostęp do naszego magazynu danych. W tym wypadku jest to blob storage, na którym trzymamy, trzymamy pliki niezbędne do tego, żeby przeprowadzić nasze doświadczenia. Będziemy montować zasób, który jest dostępny w jednym z kontenerów. Kod, który, dzięki któremu zamontujemy, jest tutaj dość standardowy, czyli wykorzystujemy obiekt D B utils, metodę mount, tutaj nie ma, nie ma niespodzianek, już takie operacje robiliśmy. Żeby udowodnić sobie, że zrobiliśmy to montowanie, spróbujemy przekopiować na potrzeby dalszych doświadczeń, przekopiować jeden z plików, który jest, znajduje się w, tutaj w tym podmontowanym zasobie, do naszego węzła control node, czyli do lokalnego, lokalnego dysku w głównym węźle klastra Databricks. Więc wykonajmy tę operację. I w pierwszym kroku pokażemy sobie dane w, w, poprzez zaimportowanie danych z tego pliku C S V do obiektu DataFrame z biblioteki Pandas, czyli tutaj wykorzystujemy rzeczy natywne dla Pandasa. Co to są za dane? Dane mamy, dane mamy pokazane dla pracowników. Pracownicy zostali tutaj ubrani w pewne zmienne opisujące to, jak pracownik był zadowolony z pracy, kiedy ostatni raz była dokonywana jego ocena pracownicza, ile miesięcy przepracował w firmie, czy, czy, czy lat, czy, no, czy w ciągu ostatnich pięciu lat miał awans i tak dalej, i tak dalej. Będziemy próbowali przewidzieć, od czego zależy i, i, i też w jaki sposób, w jaki sposób te zmienne, które tutaj widzimy, wpływają na to, że pracownik zostaje w firmie lub nie. No i na podstawie tego zbudujemy model, który takie coś będzie przewidywał. Tutaj mamy dokładnie wyjaśnienie wszystkich zmiennych, które pojawiają się w naszym zbiorze danych. No dobrze, Marcin, to może spróbujmy się zastanowić, gdy mamy taki zbiór, który ma szereg zmiennych, a, a mamy podjąć decyzję na przykład właśnie o tym, czy pracownik zostaje, czy, czy nie, to jakiego algorytmu moglibyśmy się spodziewać, że użyjemy w takim, w takim uczeniu, nie?
Jednym z, wydaje mi się, że jednym z prostych, podstawowych algorytmów, który dobrze by się tutaj sprawdził, jest regresja logistyczna, zmienna objaśniająca, znaczy zmienną, którą będziemy objaśniać, jest odejście lub nie z pracy danego pracownika. Jest to, zmien, jest, jest to zmienna zero-jedynkowa, także regresja logistyczna wydaje się być dość, dość dobrym algorytmem do tego zadania, ale również inne, tak jak lasy losowe, powinny się tutaj nadać.
Okej, super, dobra. W pierwszym ruchu tutaj zrobimy jeszcze operacje plastyczne pod tytułem zmienimy, zmienimy nazwę, zmienimy tutaj nazwę dla kolumny, tak? Zobaczmy.
Tak jakby kolumna sales nie do końca jakby to, co było zmienną źródłowym.
Tak, może popatrzmy, co tam jest. Sales to jest tak naprawdę nazwa departamentu, która się tutaj pojawia, natomiast w zbiorze mamy pewnie więcej niż, niż jeden departament, więc nazwijmy, nazwijmy ten nasz, tą naszą kolumnę po prostu departament. Dobra, przezywamy. Teraz zobaczmy sobie typy danych dla naszych kolumn. Jak widać, w zasadzie większość to są kolumny numeryczne, z wyjątkiem dwóch kolumn ostatnich, które są kolumnami kategorycznymi czy opisowymi. No i teraz co, co takiego musimy zrobić, zanim przygotujemy, zanim przygotujemy się już na, na wykonanie, wykonanie powiedzmy eksperymentów z uczeniem maszynowym? Co trzeba zrobić z takim zbiorem danych, żebyśmy mieli jakikolwiek, jakikolwiek szansę na uzyskanie efektu?
Jednym z pierwszych działań, które powinniśmy wykonać i takim, który gwarantuje nam lepszą naukę modelu, jest zdecydowanie pozbycie się, pozbycie się wartości, wartości nulowych czy też brakujących. I możemy sprawdzić, czy takie w ogóle występują w naszym zbiorze danych
Mhm.
Za, za pomocą, za, za pomocą polecenia isNull.
Mhm.
Jeżeli
No to zobaczmy, co tu się, co tu się dzieje.
Czyli tu sprawdzamy, czy jakakolwiek z kolumn danych w danym wierszu reprezentującym pojedynczego pracownika jest pusta. No i jeżeli tak jest, to dostaniemy jakąś informację. No to może chwilę potrwać. Jest przeglądana właściwie cała macierz informacji. W międzyczasie odpowiedzmy sobie jeszcze na pytanie, jakie jeszcze operacje wypadałoby przeprowadzić, jeśli myślimy o przygotowaniu zestawu danych pod uczenie maszynowe.
Jeżeli chodzi o ten nasz konkretny zbiór danych, widzimy tutaj, że kolumny, tak na przykład jak department są, są kolumnami kategorycznymi. Jeżeli chcemy przygotować model, zdecydowanie warto zamienić tą, zamienić je na, zamienić te, te kolumny na, na kolumny zero-jedynkowe, czyli warto, warto zamienić tą kolumnę kategoryczną na jakąś, na zbiór kolumn, które mówiłyby, czy dany pracownik jest, jest w danym departamencie, czy też nie.
Hmm. Okej, dobra. Jak widać, nie mamy tutaj pustych wartości. Ten zbiór jest całkiem nieźle przygotowany. Dzięki, Marcin, za podniesienie też tematu właśnie normalizacji, normalizacji danych. No więc teraz spróbujmy, spróbujmy wykorzystać metodę shape, co ona takiego nam może tutaj spowodować. Shape mówi nam o tym, ile mamy obserwacji i ile mamy zmiennych, tak? Czyli mamy piętnaście, blisko piętnaście tysięcy obserwacji, dziesięć zmiennych, więc nie jest to wielki ani skomplikowany zestaw danych.
Tak jest.
No i teraz y, możemy wykonywać jeszcze inne operacje, na przykład y, dowiedzieć się, jakie y, mamy w zestawie danych y, departamenty, czyli na przykład spróbować odpowiedzieć sobie na pytanie, czy przypadkiem nie jest tak, że mamy kilka, kilka razy opisany ten sam departament, ale na przykład z różnicą polegającą na tym, że raz mamy wielkie litery, innym razem małe litery. No i tutaj wygląda na to, że takie kwiatki są. Między innymi mamy, mamy Technical Support i I T, które można by było scalić do, do jednej, jednej kategorii, do jednego departamentu Technical, więc spróbujmy właśnie taką operację wykonać.
Do jednej kategorii wykonać.
Tutaj używamy standardowych bibliotek pythonowskich, czyli w pierwszym ruchu Pandasa, teraz NumPy, więc no nie, nie ma tutaj niczego, czego ludzie korzystający z, z dobrodziejstw Pythona na co dzień by nie znali.
NumPy.
No i teraz jak już wyświetlimy sobie unikalny zestaw naszego, naszej, naszej kolumny departament, powinniśmy zobaczyć Dość ładnie ubrany zestaw, gdzie technical zastępuje wszystkie trzy dotychczasowe wartości. No dobrze, spróbujmy teraz jeszcze poeksplorować nasze, nasze dane. Mamy tutaj taką kolumnę jak left, czyli czy pracownik opuścił, czy nie. Co można o tym powiedzieć, Marcin?
Widzimy, że w naszym zbiorze danych ponad jedenaście tysięcy osób zostało w firmie, natomiast ponad trzy i pół tysiąca odeszło i będziemy, będziemy starać się przewidzieć, czy przyszli pracownicy również będą odchodzić, czy nie.
Mhm. Okej. W tej chwili z punktu widzenia do takiego czytania tego zbioru mamy oczywiście świadomość, co oznacza zero, co znaczy jeden. jeden oznacza, że pracownik opuścił firmę, zero, że nie. Prawie zawsze będzie tak, że zbiór nie będzie, nie będzie równomiernie rozłożony, czyli nie będziemy mieli pięćdziesiąt procent zer i pięćdziesiąt procent jedynek przy takim, przy takiej analizie, nazwijmy to binarnej, tak? No. Dobra, teraz zobaczmy w takim razie, jak wygląda Jak wygląda ten nasz rozkład, jeśli chodzi o,
O cały zbiór danych.
o, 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 o właśnie tę naszą przewidywaną zmienną left, jeśli chodzi o, o, o pozostałe zmienne, tak?
Tak?
Czyli na przykład e,
Widzimy, że dla osób, które odeszły, satisfaction level jest y, dużo niższy niż y, dla osób, które zostały, zwłaszcza mając, y, mając na uwadze, że to jest to zmienna, która przyjmuje wartości od zera do jednego.
mhm.
Y, Ponad pozostałe wartości y, są dość podobne, przynajmniej na pierwszy rzut oka.
Ale więcej pracowali ci, którzy odeszli.
Tak.
Średnio, tak? Też myślę, że znacznie wyższy jest wskaźnik promocji. Rząd wielkości jest różnicy dla tych, którzy zostali w firmie, więc jak ktoś nie awansował, dużo pracował i nie był zadowolony, co pewnie ma ze sobą związek, no to miał większe szanse na to, żeby z firmy odejść. Okej, um, zobaczmy, zobaczmy dalej. Co dalej? Właśnie, bo teraz no, mówiłeś o tym, że trzeba by było znormalizować te, te nasze dwie zmienne kategoryczne. Właśnie ten kod, który tutaj mamy, to jest taka normalizacja. Czyli może na czym polega ta normalizacja? Marcin? Co, co będzie wynikiem, wynikiem takiego działania, co dostaniemy w, w obrębie tych, tych naszych dwóch kolumn departament i, i salary? Nie?
Na przykładzie kolumny departament. Wiem, że mamy tam kilka kategorii i każdy pracownik należy do jednej z tych kategorii.
Mhm.
Żeby nieco lepiej przygotować nasz zbiór danych do, do modelowania, dla każdego, dla, każ-, dla każdej wartości z kolumny departament przygotujemy oddzielną kolumnę, która będzie nam mówiła, czy dany pracownik znajdował się w danym departamencie, czyli na przykład pracownik A, który pracował w departamencie technical, będzie miał, będzie miał flagę, flagę pozytywną czy flagę jeden przy, przy kolumnie oznaczającej departament technical, natomiast przy pozostałych będzie miał zero.
Mhm. Mhm. Super, czyli trochę takie zrobienie, zrobienie takiej macierzy, macierzy opisującej, kto w jakim departamencie był. Super, dobra. Dla salary zakładam, że podobnie, czyli, czyli wpadający w jakieś tam przedziały zarobkowe ludzie będą klasyfikowani binarnymi flagami, czy wpadali w, daną, w, daną, w dany przedział, czy nie.
Dokładnie.
Dobra. No to cóż, to zróbmy to, żebyśmy mieli przygotowany ten nasz zbiór. To też może chwilę potrwać. To może spróbujmy w międzyczasie też jeszcze poobserwować, co będziemy mieli dalej, tak? Dobra?
Tak jest. Dalej wiemy, że nasz model ma przewidywać, czy dany pracownik odejdzie z firmy, czy nie. Względem czego naszą zmienną objaśnianą będzie kolumna left, a zmienne objaśniające to wszystkie pozostałe zmienne, przynajmniej na ten moment.
Mhm. Mhm. Jasne. Czyli tu jest wskazanie, co objaśniamy i czym objaśniamy. Dobra.
Tak jest.
Fajnie. No dobra, feature selection brzmi, brzmi znajomo. Co to, co to jest, co to jest ten feature selection?
Feature selection to wybranie zmiennych, które najlepiej objaśniają nasz, naszą zmienną, naszą zmienną, którą chcemy przewidzieć. Będziemy tutaj będzie za, za pomocą metody R F E, czyli Recursive Feature Elimination, będziemy wybierać te zmienne, które, które wejdą do modelu, ponieważ teraz po normalizacji zmiennych, tych zmiennych zrobiło nam się dość dużo, wybierzemy dziesięć tych, które najbardziej nam odpowiadają.
Mhm. Ok, super. No dobra, to spróbujmy w takim razie zrobić tak. Tu musimy oznaczyć naszą zmienną przewidywaną i przewidujące. No i robimy ten nasz feature selection metodą R F E. Jedną z wielu dostępnych, prawda? Czy możemy, możemy decydować się na inne?
Tak jest. Jakby pakiet, pakiety do uczenia maszynowego posiadają wiele, wiele metod, które, których moglibyśmy tutaj użyć do
Mhm.
Pozostawiam, jakby pozostałe metody pozostawiamy do, do zbadania.
Mhm.
Mają, każda ma swoje plusy i minusy. W tym przypadku zdecydowaliśmy się po prostu na R F E.
Ok, czyli wzięliśmy bibliotekę sklearn i R F E z tej biblioteki. Dobra, jedziemy.
Tak.
No dobrze, czyli mamy finalnie pewne, wybieramy sobie nasze, nasze, nasze kolumny opisujące zbiór, wybieramy sobie kolumnę, która dla nas jest tą zmienną opis, opisywa, opisywaną, tak, dobrze, przewidywaną, tak, prognozowaną.
Tak, tak, tak.
No i budujemy taki zestaw już do samego modelowania. No bo teraz przechodzimy do modelowania. Wspomniałeś o tym, że z perspektywy takiego, takiego doświadczenia, które nas czeka, czyli to przewidywanie nam zero-jedynkowo odszedł, został, nadaje się do tego właśnie logistyka, regresja, regresja logistyczna, ewentualnie lasy losowe, więc tutaj wykorzystamy oba, tak?
Tak jest. I porównamy je później względem parametru accuracy.
No dobrze. To co, co robimy dla regresji logistycznej?
Przede wszystkim na początku musimy podzielić nasz, nasz, nasz zbiór na zbiór trenujący i testowy. W tym przypadku określiliśmy zbiór testowy jako trzydzieści procent całego naszego zbioru.
Mhm. Mhm.
I tak jest.
Czyli tutaj.
Podzieliliśmy, podzieliliśmy całość na, całość podzieliliśmy na zbiór testujący i na zbiór trenujący i niżej dopasowujemy nasze zmienne trenujące do modelu regresji logistycznej.
No, no dobrze, to teraz następnym krokiem jest już właśnie to nasze podzielenie na dwie próbki, czyli używamy metody train test split, dzielimy na dwie, dwie porcje danych, siedemdziesiąt procent, trzydzieści procent. Jedziemy dalej. Co, co jeżeli chodzi o drzewa, drzewa losowe?
Las. Jeżeli chodzi o lasy losowe, tutaj mamy, mamy ten sam podział zbiorów na testowe i trenujące jak wyżej. Względem czego jedyne, co musimy zrobić, to dopasować nowy klasyfikator i dopasować do klasyfikatora dane, które wcześniej określiliśmy.
Mhm. Mhm. Czyli w zasadzie cała rzecz sprowadza się do podzielenia zbioru danych i wywołania metod, które są charakterystyczne dla danego algorytmu po to, żeby przygotować model. Super.
Tak.
Ok.
Ok.
No dobra, to udało nam się, udało nam się stworzyć model oparty o drzewa, o lasy losowe. Teraz spróbujmy porównać dokładność obu modeli, czyli wykorzystamy tutaj metodę czy funkcję accuracy score po to, żeby zobaczyć, jak oba, oba, oba te modele sobie radzą.
Accuracy score.
No jak obstawiamy? <laughs>
Lasy losowe poradziły sobie w tym wypadku lepiej, co nie znaczy, że radzą sobie tak w każdym wypadku.
Mhm. Mhm.
Pamiętajmy, że żeby, że żeby dokładnie określić, czy nasz model, jak, jaką skuteczność ma nasz model, powinniśmy, powinniśmy przetestować go na kilku, na kilku częściach zbioru i porównać, porównać je ze sobą. To możemy to zrobić za pomocą cross-walidacji
No właśnie, czyli dobra, czyli cross-walidacja. Wspomniałeś o tym, że cross-walidacja polega na podzieleniu zbioru na ileś części.
na, część, na, na ileś części i na przetestowaniu, przetestowaniu naszego modelu na, na podzielonym, na podzielonym zbiorze.
Mhm.
Tutaj akurat mamy podział na dziesięć części i możemy, możemy zobaczyć, czy akurat w tym wypadku klasyfikator lasów losowych będzie sobie radził, będzie sobie na wszystkich z tych części będzie radził sobie poprawnie.
Ok, tu mamy podział na dziesięć części. Mhm. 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 Czyli wzięliśmy model, który wcześniej e, powiedzieliśmy sobie, że ma lepszą dokładność, a teraz spróbujemy udowodnić, że ten model ma w miarę porównywalną dokładność na wszystkich częściach zbioru. Dobra, zobaczmy. Rezultatem będzie średnia ze wszystkich tych dziesięciu części walidujących. No i wygląda na to, że nawet wyszło odrobinę więcej niż na całym zbiorze średnio.
Także e, faktycznie na tym zbiorze lasy losowe radzą sobie e, bardzo dobrze i
Mhm. No i efekt końcowy to może być na przykład zobaczenie typowo wykresu pokazującego, czyli ilustrującego krzywą R O C, czyli obszar, obszar pod krzywą obrazującą, jak idealny jest nasz model, jeśli chodzi o przewidywanie w danym scenariuszu. Tutaj używamy klasycznie biblioteki matplotlib i w zasadzie wszystkich dobrodziejstw związanych z dostępnością obiektu plot, czyli rysujemy sobie wykres w zasadzie standardowymi metodami pythonowymi, a wcześniej tylko wydobywamy informacje, metadane, metadane naszego modelu przy użyciu między innymi takiej metody jak R O C A U C score czy R O C curve. Także tutaj możemy sobie takie rzeczy wyciągnąć, włożyć do zwykłego wykresu. No i po chwili dostajemy bardzo ładny obrazek, który pokazuje nam, że
że nasz model lasów losowych jest prawie, prawie idealny.
prawie idealny. No.
Pamiętajmy, że największa możliwa, największe możliwe pole pod krzywą wynosi jeden. W tym wypadku mamy zero przecinek dziewięćdziesiąt siedem, także mamy coś, co w prawdziwym świecie bardzo rzadko się zdarza. A tutaj na, tutaj na tym na testowym, testowym zbiorze bardzo ładnie nasz model sobie poradził z,
Mhm. Mhm.
z tymi danymi. Jeżeli chodzi o regresję logistyczną, jest trochę gorzej, natomiast nie jest to absolutnie nic, nic strasznego i pole pod krzywą wynoszące zero przecinek pięćdziesiąt dziewięć jest akceptowalne.
Okej. Gdybyśmy mieli przekuć to na, na, na rozumienie, jak, co, co oznacza tak naprawdę taka krzywa prawie idealna, no to pewnie powiedzielibyśmy, że, że to oznacza skuteczność prawie maksymalną tego algorytmu, jeżeli chodzi o przewidywanie prawidłowe zarówno wartości jeden, jeden, jak i wartości zero dla naszej przewidywanej, prognozowanej zmiany.
I zero, tak.
Tak? Czyli tutaj na jednej osi mamy, mamy false positive, na drugiej true positive. Widać, że tutaj przez im, im bliżej, im bliżej tutaj mamy zera dla false positive nasz, nasz wykres, tym jest, tym jest lepiej. Nie?
Tak jest.
No dobra. Marcin, gdybyśmy mieli podsumować, czy tu jeszcze mamy, mamy pokazanie, jak silnie wpływają, wpływają nasze, nasze zmienne.
Nasze zmienne na końcową, na końcową ocenę modelu.
Mhm. No może nawet pokażmy, pokażmy, czy dobrze, czy dobrze tutaj można założyć, że są pewne zmienne rzeczywiście mające większy wpływ niż pozostałe. Wygląda, że tak, satisfaction level, jak ktoś w ankietach zeznaje, że jest niezadowolony, to zazwyczaj mówi prawdę.
To tak jest, tak jest. Zdecydowanie jest to zmienna, która najwięcej wnosi do naszego modelu i są, tak jak, tak jak widzimy, są zmienne, które wnoszą stosunkowo niewiele. Jest pięć zmiennych, które wnoszą okolice pół procenta i mniej.
Tak.
Natomiast w zasadzie
No patrzymy chyba na te trzy ostatnie w zasadzie, które tutaj mamy, czyli
tak, tak, tak. Trzy, trzy ostatnie są tutaj zdecydowanie najważniejsze. Wnoszą, wnoszą najwięcej do naszego modelu i jeżeli chcielibyśmy uogólnić nasz model, moglibyśmy się na dobrą sprawę oprzeć głównie na tych zmiennych.
okej. Mhm. No dobrze, Marcin, to myślę, że, że udało nam się chyba przejść przez w miarę cały proces tworzenia modelu i, i uczenia go. Spróbujmy podsumować.
Dzięki za uwagę.
No dobrze, jesteśmy po pierwszym odcinku z dwóch przewidzianych odcinków dotyczących uczenia maszynowego. Marcin, co, czy według Ciebie Databricks nadaje się do tworzenia i trenowania modeli?
Jak najbardziej, mimo że przykład, który pokazaliśmy, operował na małym zbiorze danych, Databricks nadają się zarówno do dużych, jak i, jak i małych zbiorów danych, jak najbardziej radzą sobie i z trenowaniem, i z testowaniem, i ze wszystkimi zagadnieniami, które związane są z machine learningiem.
Okej. Celowo pokazaliśmy dzisiaj w odcinku wykorzystanie znanych bibliotek Pythonowych po to, żeby ludzie, którzy wcześniej pracowali z uczeniem maszynowym w Pythonie, nie czuli się zagubieni, aczkolwiek można wykorzystywać też natywne biblioteki Databricksowe, więc pole, pole manewru jest bardzo duże.
Jak najbardziej.
O czym będzie w następnym odcinku?
Następny odcinek będzie również o uczeniu maszynowym. Tym razem, następnym razem zajmiemy się uprodukcyjnianiem modeli.
które już, których już pokazaliśmy w tym odcinku.
Okej, do zobaczenia!
Zapraszamy. Cześć!
Cześć!